Ojciec Michał Legan, Paulin z Jasnej Góry. W moim rodzinnym mieście, w Zielonej Górze, nie było żadnego zakonu męskiego i dlatego nie było to łatwe, by odkryć powołanie paulińskie. A jednak dzięki temu, że właśnie tutaj w Bibliotece Jasnogórskiej pracowała moja ciocia, miałem szansę przez wiele lat co wakacje spędzać w tej bibliotece kilka tygodni. W czasie tych dni miałem zasadniczo zajmować się sprzątaniem magazynów bibliotecznych, ale przy okazji mogłem też przypatrywać się życiu Paulinów. Razem z nimi spożywałem posiłki, patrzyłem na to, jak się modlą, próbowałem modlić się z nimi i dzięki temu, że przez magazyny biblioteczne, przez bibliotekę trafiłem do kaplicy jasnogórskiej, także do chóru zakonnego, dzięki temu miałem szansę poznać to paulińskie życie. Te dzwony, które właśnie słyszymy, to dzwony, które wzywają na modlitwę. Ja myślę, że pierwszym powołaniem paulińskim jest właśnie modlitwa, bo jesteśmy pustelnikami w środku miasta, pustelnikami w środku tłumu. I ja tak właśnie odczytuję także swoje własne powołanie. Na drodze tego mojego powołania stanął Psalm 91, który jest dla mnie bardzo ważny. Psalm, który mówi o tym, że nawet gdy człowiek ma wokół siebie wrogów, niebezpieczeństwa, nawet wtedy, gdy cierpi, nawet wtedy, gdy stąpa po kruchym lodzie, nawet wtedy, kiedy jest atakowany, to ma wielkiego obrońcę, który uratuje człowieka w najtrudniejszej chwili. I mi się wydaje, że życie paulińskie, życie zakonne jest trochę właśnie jak stąpanie po kruchym lodzie, jak wiszenie na ostatnim włosku, albo jak przechodzenie pośrodku wrogich zastępów. A jednocześnie to powołanie to jest takie nieustanne odczuwanie poczucia bezpieczeństwa. Nie tylko dlatego, że Jasna Góra jest twierdzą, ale także dlatego, że jesteśmy tutaj otoczeni miłością Boga i to doświadczenie miłości Boga jest szczególnie obecne na pewno w paulińskim nowicjacie, kiedy jest tak wielka szansa, tak wielka możliwość, żeby się intensywnie modlić. Następny etap to jest seminarium, okres nie tylko rozwoju intelektualnego, ale jeszcze bardziej rozwoju duchowego. Ja miałem w swoim seminarium taką noc przepłakaną, kiedy bardzo, bardzo intensywnie zastanawiałem się, czy powołanie paulińskie to jest na pewno moje powołanie. Byłem na wielkim rozdrożu. Sekundy dzieliły mnie od tego, by z mojej drogi życia zrezygnować. I wtedy czułem bardzo wyraźnie, że Pan podtrzymuje mnie za rękę i że składa mi bardzo wyraźną obietnicę, że mnie nigdy nie opuści, że nigdy mi nie pozwoli odstąpić od siebie. Po ludzku jesteśmy za słabi, żeby trwać w tym powołaniu. Jesteśmy za słabi, żeby żyć w kapłaństwie, żeby być troskliwymi w konfesjonale, miłosiernymi, cierpliwymi. Jesteśmy po ludzku za słabi na pewno, żeby sprawować Eucharystię. Jesteśmy z pewnością za słabi, żeby mówić dobre kazania. Jesteśmy za słabi, żeby na co dzień wykonywać dzieła miłości. Ale to nieważne, czy my jesteśmy słabi, czy mocni. Ważne jest to, że mamy Zbawiciela, który nas w tym naszym paulińskim życiu codziennie ratuje, codziennie podtrzymuje. Takie jest na pewno moje powołanie. Powołanie słabego człowieka w mocnych rękach Boga.